O, pełnia księżyca. Cudownie. Zadzwoń do Aneczki, powiedz, że mimo odległości możecie patrzeć w ten sam punkt na niebie.
Dobra, Diamond bierz.
Ja nie wiedziałem, że tu nie można się bawić w dom, ale by był przypał.
Zasługujesz na lepszego.
O wiele lepszego. To jest twój facet, tak?
Zdecydowanie.
Przecież on nosi rurki. <laughs> Chcesz się pobawić w dom?
Dom?
Tak.
Chyba nie.
Dlaczego?
Przeraża mnie, na czym to polega?
Idziemy do opuszczonego domu i udajemy rodzinę.
No, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest takie zabawne. Weźcie go, zabierzcie i jeśli
Księdzu, nie wracaj tu więcej, nie robim tu burdelu.
To niech przyjdzie i się zapyta kurwa najpierw i potem jeśli wolimy, to niech wchodzi. A nie, tutaj przewózki są kurwa 24/7 kurwa od DNF-ów, więc nie wiem, jak chcesz, to możesz być jebany za to, że kurwa jesteś od nas.
Wy macie jak ten, co chatę w przejściu w Górniczej Dolinie zbudował, że mu wszyscy
Cisza, dobra. Księdzu, więcej tu nie wracasz.
No Gamora dobrze powiedziała, kurwa.
<laughs> Złe miejsce wybrali.
Ale słyszysz? Też się masz kurwa Anki nie dotykaj.
Ej, kurwa.
Dobra, Diamond, jeszcze raz eskalujesz ten problem bezsensownie.
Ale co ty się cały czas do mnie podpruwasz, kurwa, non-topper.
Ręce,
Non-topper, ale nie, non-topper, non-topper.
Ręce, Diamond.
Ale
Cały czas do księdza się, kurwa,
Ale dlaczego? Dlaczego? Dlaczego
Wszyscy te ludzie, wszyscy do Diamonda.
Chmielarz, sprawdźcie jego kartę.
Anka namąciła.
Nie przejmuj się, księdzu, nie przejmuj się.
Oni mnie porwali przez Ankę, to są moi koledzy, kurwa.
Więc tak, dobra. Piszesz na Twitterze Anka ty dziwko.
Nie, napiszę to.
Pisz albo cię odpierdalamy. Piszesz na Twitterze Anka ty dziwko.
Zmarnowałeś mi 2 miesiące życia.
O kurwa.
Zmarnowałeś mi 2 miesiące życia na końcu.
Pisz, bo nie będę powtarzał dwa razy.
Udostępnij to zdjęcie, jak z gorillą przytula. Tym samym.
O kurwa.
Nie, ja to wstawię zaraz. Albo nie, chuj, zrób to ty, masz rację. Piterek, powiedz, żeby wrzucił to z tym zdjęciem. To będzie dobre
Rzuć z tym zdjęciem, jak się li coś tam z tym gorillą. Śmierć kurwom i frajerom. Lono z ludziom i frajerom. Pisz, nie, to po prostu śmierć. Anka, ty kurwo masz napisać.
Aha.
Ale co kurwa aha? Co kurwa aha? Zmieniłeś to do mnie?
No
Zmieniłeś to do mnie? My byliśmy moim współlasem i teraz robisz jakieś problemy, kurwa?
Kurwa,
O co ci chodzi? O co ci chodzi, Lancelocie zajebany, ale zamknij pizdę na chwilę!
Zobacz, jak traktujesz księdza, skurwielu,
Jakiego księdza? Jakiego księdza, kurwa, przerzucie zajebany? Cały czas pierdoli coś, kurwa, O co ci chodzi?
Ale co ty pierdolisz, kurwa,
O co ci chodzi?
Co ty gadasz? Co ty do niego gadasz?
O co ci chodzi, kurwa? O co ci chodzi?
Ta dziewczyna cię zmieniła, ta dziewczyna cię zmieniła!
Diamondzik, odjebało ci od Anki, odjebało ci od Anki.
Każdy ci to mówi, odwróciłeś się od chłopaków.
Odjebało ci od Anki.
Ruby to jest Judasz, Ruby to jest Judasz.
Odjebało ci od Anki,
Dobra, nie ma problemu.
Szkoda, że się tak zmieniłeś.
Od kiedy pali zioło? Ruby, od kiedy pali zioło?
Pierdol się, nie gadam z tobą, jak ja jestem Judasz, chuj mi w dupę.
Tak? Tak jest.
<laughs> Tak mi powiedziałeś, idę stąd.
No.
O, pełnia księżyca, cudownie. Zadzwoń do Aneczki, powiedz, że mimo odległości możecie patrzeć w ten sam punkt na niebie.
Dobra, Diamond, bierz go.
Nie chcemy go.
A poczekaj, mogę wstawić Diamond na tobie?
Nie!
No, policji, nie ma policji. Nie ma! Ja stop, stop!
Ja pierdolę.
Jebany gangster.
Dobra, weźmy Pietruszkę. Dararara. To sorry, no nieporozumienie, Pietruszka nie będzie do was więcej przyjeżdżał.
Nie, bo wiecie, chodzi o to, że jak nam kurwa robią wjazd, ranapy jakieś nam losowe robią, a my nie wiemy, kto jest kurwa.
No ta, ale Pietruszka nie wiedział.
No nie no, jak nie wiedział, to luz. No.
Ja się bawiłem...
Przeprosisz i ponosisz na
Jedziemy tym, jedziemy tym!
Standardowo się bawiłem w dom.
Ale tu, a jak zmieścimy się?
Normalnie, dajcie go do tego. Weźcie, no. Weźcie go na szpital, to jest wasze zadanie mafijne, kryminalne.
Słuchajcie, ja z wami pojadę.
Kurwa, nie wiedziałem, że tu nie można się bawić w dom, ale by był przypał.
Ej, czekaj, kto jedzie moim samochodem?
Ej, oni mi zabrali klamę, oddadzą mi ją?
No ale ci zabrał siwurę z klamy przecież.
Nie.
No. Tak to właśnie jest, nie?
Ja muszę mieć klamę, bo ja się czuję nagi.
Pierdolcie się nagi.
Nieważne, ale podwójnie nagi.
Dawajcie, Dobra, słuchaj, jebać te zasady, kurwa, mnie tak wkurwiły te dziewczyny z tej kancelarii, my się lubiliśmy, a one z dnia na dzień, kurwa, całą gorycz na mnie przelali, bo my się, kurwa, Pietruszka znamy, a no i tyle. No i mnie to po prostu wkurwiło i ja mam ochotę zabić im te psy.
No i kartę SIM mi zajebali, ale chyba oddali.
No?
Nie wiem. Muszę sprawdzić majtkę zaraz.
Lepiej dwa, mam zajebisty pomysł.
Ej, dobra, masz jakiś pomysł na nowy dom, kurwa?
No ja mam pomysł, no z Erwinem na Kelce mu powiedziałem, że...
Ale nie, na nowe miejscówkę, na nową miejscówkę jebaną.
A to jest przecież, kurwa, ten drugi dom też.
A jest domek w lesie?
O, ale tam nie ma pokoju.
Nie ma, nie ma.
Jest.
Czy jest?
W lesie. Ale on jest zamknięty chyba. Wiecie, gdzie ja widziałem fajny domek?
Dobra, jedź na szpital, zaraz kurwa powiem.
Tam, ale jest zamknięty. Gory, zobacz gdzie.
No czekaj, czekaj, muszę gdzieś zadzwonić. Rozłączyła. O, napisała, dzwoni, szanuję. No jutro ma tego, Pietruszka, twój brat przylecieć, Vanessa. Przywitasz go na lotnisku, co? Pietrucha stracił przytomność. Przykro. Przykro jest po prostu.
Co mówisz?
Mówię, że jutro przyjedzie Vanessa, twój brat.
O, zajebiście, o to chodzi, o to chodzi.
No, musisz go odebrać z lotniska, bo mnie nie będzie wtedy.
Odbiorę.
Mnie wtedy niestety nie będzie. A bym go odebrał z chęcią.
Kurwa mać. Co się stało? Nic się nie stało. Trochę mnie zmuliło. Ta akcja mnie zmuliła.
I macie gotówę?
Ta akcja mnie zmuliła. Chuj.
Gory.
No weź kurwa mać mnie na szpital.
No kurwa, nie widzisz, że to prawie nie jeździ? Gory, zatankujesz? Bo nie mam gotówy.
Ja pierdolę.
Uspokój się, dzialu.
Nie no, bo mnie wkurwia, wybijają mnie z rytmu przez takie kurwa akcje.
No, bo Piotrucho Zordzie, ja mi się zdaje, że problemem jest to właśnie. Zatankowałem?
Nie.
No dobra, kurwa.
A jak ty się tam wjebałeś, kurwa, na tą chatę?
No kurwa, normalnie pojechałem na tą chatę, nie wiedziałem, że to jest kurwa kogoś, no. Skąd miałem wiedzieć?
Ale dlaczego oni, kurwa, zajebali, kurwa, taką chatę jako miejscówkę? Przecież to jest bez sensu.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Kompletnie bez sensu. Nie ma to jakiegokolwiek sensu.
Dobra, dawaj, jedziemy, kurwa. Nie wiem, bo już leżę, kurwa, od nie wiadomo ilu.
No to też jest takie, nie powinno być, no. Nie powinno tak być po prostu.
Ty się pierdol.
I kto ci powiedział, żeby się pierdolił?
No ta baba w tym punto pierdolonym.
Jebać babę w punto. Moja mama kiedyś jeździła punto.
Chuj ci w mamę.
<laughs> No.
Przepraszam.
No spokojnie, ja jej nienawidzę też w ogóle.
Dawaj mi na szpital szybko i daj mi pieniądze.
Dobra, a nie dam ci pieniędzy, bo są medycy.
Daj, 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 dawaj, dawaj.
Na pewno?
Tak.
Czekaj, wypłacę się.
To masz pieniążki?
Nie, nie, nie. Daj.
To daj mu. Ja nie lubię tego robić.
Daj mi telefon na chwilę.
Mhm.
Hej, blondyna, kto ci tym ma? O.
Jak mi nie ma.
No daj telefon.
No dałem ci.
Gdzie kurwa niby?
No. Osrańców kurwa w gaciach pewnie masz.
No nie mam.
No dałem ci, ja nie mam
No nie dałeś mi, kurwa.
Ej, no kurwa. Ej, czekaj, czekaj, dostałeś telefon, chodź tu. Dostałeś telefon, weź go oddaj. A czekaj, nie oddaj, dlaczego się nie odzywasz?
Sorry.
Trochę szacunku, kurwa.
Szacunku, kurwa, ty. Się nauczyć cię?
No.
A może ci wyjebać.
Czemu tak brzydko?
Ale Przebiegasz, ona się nie odzywasz, fajna dziewczyna, jesteś, byś się trochę szacunku do nas po prostu.
A czemu się nie odzywasz?
Ale masz fajne serce płonące, lubisz punk, rock, jeździsz na Woodstock czy coś?
Nie.
A byłaś kiedyś na Woodstocku?
Nie byłam.
Lubisz się kąpać w błocie, czy nie?
Słucham?
Lubisz się kąpać w błocie, czy nie?
No. Masz jakieś plany na dzisiaj? Co? Dziewczynko?
Jak się nazywasz?
Ja jestem
No jestem.
Cześć Pietruszka, gdzie jesteś?
Chcieliście ode mnie? Na szpitalu.
Jak? A co ty, nic nie pamiętasz?
Jak nie odbieram?
No nie, no pamiętam, no ale co chcieliście, że się chcieliście się spotkać, nie? No to...
Nelly.
O kurwa.
Nelly, Nelly Furtado, cześć,
Ty, co my chcieliśmy? Nie wiem, bo tam takie gówno się wydarzyło, że ja zapomniałem.
No to przyjedźcie po mnie.
Dobra, gdzie jesteś?
Na szpitalu.
Ale czekaj, czekaj, może ja zacznę
Dobra, na szpitalu, na szpital, na szpital.
Nie.
Okej.
No, a czekaj, masz chłopaka?
Narzeczonego.
Chcesz się pobawić z nami w dom?
Nie.
Chodź, chodź.
Ej, chodź, ej, chodź, chodź. Ej, to jest twój narzeczony?
Nie.
To jest twoja dziewczyna, mogę poruchać?
Nie możesz.
Ten gościu to jest twój facet?
<laughs> To jest twój facet? Ten? <laughs> Ten? To jest twój facet, tak? <laughs>
Zasługujesz na lepszego.
O wiele lepszego. To jest twój facet, tak?
Zdecydowanie.
Przecież on nosi rurki. <laughs> Zobacz, jak on wygląda, kurwa.
I rurki wkłada w dupę. Słyszałem o nim na mieście.
Jakie kurwa spodenki bracie, co ty?
To jest ten twój facet? Ja jebie, ty.
Ja pierdolę. On chodzi w butach na rzepę w ogóle.
<laughs> Dobra, ślizgaj stąd.
No bo wygodnie.
Co za
<laughs> Ślizgaj stąd.
Ślizgaj, no. Ślizgaj się.
Ślizgaj stąd. Bierz ty tą twoją dziewczynę.
Jak ciebie nie będzie, poderwiemy twoją dupę. Będziemy z nią grać w karty.
Tak, poderwiemy ją, rozumiesz? A ty nic z tym nie zrobisz.
A ty nie masz szans, bo to my jesteśmy samcami alfa po prostu.
Właśnie widzę, właśnie widzę.
Ty, ej, a lubi, blondyna, lubisz zwierzęta?
Lubisz? Nelly?
Robisz dobrze krowie, czy nie?
Nie, pokazać wam sztuczkę?
No.
Myślałem, że jest żółtą.
Ciekawe co zrobi, nie?
Tak.
Ona ma silniejszą psychikę niż ten facet. To słuchać po głosie, to słuchać po głosie od razu. Ona przejęła męską energię w tej relacji, kurwa. No, zdominowała. Kiedyś słyszałem o takich rybkach, że jak samica dominuje, to samiec zmienia płeć po prostu. Myślę, że on też niedługo zmieni płeć.
Pa, strzela, strzela!
Słuchaj, ja jestem dobry w noży.
Słuchaj, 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 to nie jest powód do zabicia człowieka, to nie jest powód. To nie jest rozwiązanie w tym wszystkim. Kurwa.
Nelly, zaimponowałeś mi, przepraszam za to. Zostaw tego faceta. Za dobra jesteś dla niego. Naprawdę. Zadzwonię do ciebie później, słońce.
Chodź, idziemy, słońce. Zostaw go, on nie jest dla ciebie.
No, ślizgaj stąd, frajerze.
<laughs> Ślizgaj stąd. Bierzemy twoją dupę.
No, Będziemy jeść zupę.
Słuchaj, Nelly. Fajnie wyglądałaś z tym pistoletem, kurwa, tak męsko, męsko.
No, naprawdę.
On by nigdy do nas nie wycelował, bo nie miał charakteru. Ty jesteś dziewczyną, w której widzę potencjał.
Obróć się.
Dobra, puszczam. A, nie! <laughs> Kurwa! Nic mi nie jest! Nic mi nie jest! Pierdolę. Ej, Nelly, Nelly, weź pożycz $200.
Nie mam.
Weź
To daj stówę i stówę będziesz winna.
Pa panowie.
Trzymaj się, Nelly. Zaczniemy na otwartym połączeniu tak jak zawsze dzisiaj.
Szpitalem jesteśmy.
Ja pierdolę, ja dzisiaj tracę licencję adwokacką.
No.
Jeden do bagaja, jeden do bagaja.
Ja nie idę do bagaja.
Nie ma bagaja.
Na pewno?
No, czy nie?
No.
To jeden musi ślizgać.
Jest jakieś auto ośmioosobowe?
Nie ma.
No w teorii to jest.
Jakie?
To nie do kupienia chyba.
Autobus, autobus.
Nie, bagażnika, bagażnika, bagażnika.
Jest tak jeden się na przyczepie, na drzwiach.
No to nie wiem, no ja mogę speprzać.
Nie.
To odbij ktoś.
Dobra, wbiegaj Pietrucha na pakę, wskocz po prostu.
No, usiądź po prostu.
O, no.
Ja, ty, Roko, jedź pod kontrolą, my cię złapiemy tutaj.
Roko.
No.
Ale Gamora się nigdy nie nauczy.
Kurwa!
Dlaczego otworzyłeś tą klapę?
Klapa się otworzyła, o co tu chodzi?
A Pietruszka, a usiądź tak jakbyś usiadł, a nie siadł.
Ale zamknij tą klapę.
Nie, tak to nie, tak to nie właśnie.
To się chyba tak.
Nie,
A jakby tańczył? A jakby tańczył?
No to zobacz, że się zsunie, widzisz?
Ale jakby tańczył.
Dobra, jebać to.
Na dachu stań.
Nie no, jebać, kurwa. Trzeba znaleźć drugie, jadę za wami tym.
Idziemy po szpreje?
A co chciał Purker?
Ja bym pojechał po szpreje.
Co?
Nie mam pojęcia, chciał polu.
Ej, oddasz mi mój telefon, albo zajedziemy po telefony? Bo ja też chcę telefon, wiesz? Ja miałem mnóstwo połączeń do wykonania zawsze.
Wyślij mi do niego numer, wyślij mi do niego numer.
Słuchaj, on chciał, żebyś nie przyjeżdżał do tych wieśniaków więcej, nie robił dymu, tak mówił.
Ale wysyłam. Naprawdę?
No tak mówił, no.
Serio?
Ale zanim pojechaliśmy o Pietruszkę?
No tak, bo... A nie, ile za walkę?
Nie.
No tak, chciałem się zapytać, no.
A właśnie, mieliśmy o tym pogadać, no.
No, Pietruszka.
No.
Ile, kurwa?
No nie wiem, kurwa. 100 tysięcy wchodzę w to.
Ja, kurwa.
A to chyba nie o tą walkę chodzi.
Dobra, chuj w to. Nie zręczy mi się o tym gadać tutaj, na środku drogi.
Dawajcie na kancelarę.
No.
O!
Tutaj wypłacę pieniądze.
Ja mam pieniądze, dam ci, kurwa. Ile chcesz?
Stówę.
No to ja mam, dam ci, ja mam kurwa 5 koła przy sobie.
To daj, idę się przebrać. Nie mogę być więcej w majtkach. Kurwa się naucz wyjeżdżać, kurwa, stąd, śmieciu.
Jebane kurwy policyjne się nigdy nie nauczą. Bo ja dzisiaj z Vanessą rozmawiam przez telefon i tak mi się przyjemnie z się rozmawiało, że to jest szok.
Dobra, słuchaj, ty, daj mi ten, daj mi pieniążki.
Nie? No ja już, kurwa, nie dam, ja dam ci więcej, czy nie?
Ty, chyba że jeszcze bawimy się w dom, to się nie przebieram.
Nie, no to się przebierz do jakiegoś księdza, kurwa, czy coś.
Ale nie bawimy się już w dom?
Ja, no możemy się bawić, ale czekaj, zadzwonię do Erwinka, tylko nie mam jak zadzwonić, bo nie mam telefonu.
Dobra, to dawaj. Trzymaj.
Wyładowałeś mi kurwa cały telefon. Wyładowałeś mi całą baterię, grałeś w gierki.
Nie grałem w gierki.
Grałeś w gierki.
Nie grałem w gierki.
Na podjaśnionym ekranie.
Kurwa, nic się dzisiaj nie dzieje. Kurwa jest. Wczoraj było ciekawie. Zajebali mi kurwy klamę. To idę po telefon.
Ja pierdolę.
Chodź jeszcze, ja masz dla mnie jedzenie? Masz dla mnie jedzenie?
Zaraz, bo ja mam kurwa za ciężki, no kurwa, czekaj, bo ja mam problem kurwa ze swoimi kieszeniami.
Daj od razu jedzenie wyrzuć. I picie.
Kurwa, wyrzuciłem akurat tam chyba, wiesz? Kurwa, ja wyjebałem całe pudło z jedzeniem, nie? No ja wyjebałem całe pudło z jedzeniem, weź zobacz tam przy kasie. Ej, dobra, trzymaj tutaj, trzymaj. O, trzymaj.
Czemu tak mało dzisiaj osób na serwerze jest? O co tu chodzi?
Dobra, dawaj. Dobra, plan jest dosyć prosty. Idziemy teraz po klamę.
No.
Szukamy nowego domu.
Kurwa, Erwinka już nie ma.
W takim razie odkładamy to na jutro, tak?
No, o właśnie mówię, że dzisiaj nie będzie czasu, ale na jutro. Chyba że wafla weźmiemy.
Możemy zniszczyć jej psychikę, jak chcesz. Czyli idę po klamę do grubego.
Waneli przecież.
Jay, na kancelarii jesteśmy, czekamy na ciebie, Gamorkę z Diamondem.
No, Otwórz.
Dobra. Wiesz, więc u mnie
Postaram się, bo jutro mam taki nowy sprzęt, wiesz, i on uciągnie wszystko jakby, no nie?
Gruby, to nowa grafika, co Gutek stawił, jest twoja, czy Gutek sam zrobił?
Ty, gruby, weź dasz mi klamę, bo Peter wziął moją.
Jego.
On ci jutro odda.
Aha, okej.
Kameleona to akurat namalował Peter
Nie mogę ci dać, bo ja mam tylko swoją oryginalną, wiesz? Taką podpisaną pod moje imię i nazwisko.
A ma ktoś kurwa ten, klamę?
Słuchaj, kto ci zabrał klamę?
No Peter.
A Do godziny on pewnie wbije jeszcze, wiesz?
Wziął od nich, bo oni mi zabrali i Peter wziął moją.
Do godziny pewnie ci odda. Cześć, Demondzik, co ty tam mi mówiłeś?
Nie, no mówiłem, że Tak, nowy sprzęt i właśnie będę testował, dobra.
A, że nowy sprzęt. Ty, ja będę mógł z tobą-
No, spierdalam stąd. To trzeba działać.
Różniać na przykład. Dobry dzień, wy.
Loko poko, rico tico, mako pako.
Porwał, nie dał strzeba.
Ty.
No.
Słyszę,
Wiesz, ci, że ma kurwa głos identyczny jak Glasa. Ja raz już
Ty, no, ale będziesz miał kurwa aparaty. No ale w jaką bitwę?
Tak, Ruchałbym Ankę na oczach Pietruszki.
Co? Wyruchałbyś Ankę na oczach Pietruszki?
No.
Ja ci powiem, że mnie ta twoja Anka wkurwiać zaczyna. Mi się zdaje, że ona pracuje w tym gabinecie, ma nieograniczony dostęp do benzo po prostu. Oj, ci powiem, jak To zrobisz, to obudzisz bestię, nie? Obudzisz bestię. Ty nie widzisz, jak ona się mąci w głowie, celujesz do najlepszej ja, przez jakiegoś kurwa benzo wrak. Przestań klikać, kurwa.
Aaaa! Kurwa!
Co ty to
Dlaczego tak zrobiłeś? Musimy jechać na szpital teraz, przecież amunicji nie miał. kurwa.
Celował Do ciebie, celował! Musiałem to zrobić.
Ale on nie miał Ale on amunicji nie miał, przecież na polu się okazało, że on nie ma amunicji.
Widzisz?
Jestem szachistą, ja już to wszystko wymyśliłem. A ty go postrzeliłeś i kurwa z nim. <laughs> Chyba miał coś cennego przy sobie, kurwa, że się zamknął w toalecie. Otwieraj to!
Ja nie chciałem, ja nie chciałem.
Kurwa. Ej, ty, on cię powiedział, on coś miał, kurwa, przy sobie. Albo SMS-y, kurwa, albo jakieś rzeczy. No. Ale czemu żeś go dziabnął nożem?
No bo celował do ciebie, myślałem, że do ciebie strzeli.
Najgorsze, kurwa.
Ale on mi też tak robi, kurwa. Niech się czuje jak ja.
Ej, Bizon!
Tam się tempo dodawajcie, podawajcie.
Okej, dobra, jasne.
Co ty miał cennego?
Witam. Takie fici.
Nic chyba.
Sprawa wygląda tak.
Ale zjebany ty jesteś? Zamknij mordę, Tomeczek, kurwa, śmieciu jebany.
Robimy
Kto się zamknął w łazience?
Rucham ci starą, Tomeczek. Masz bana, Tomeczek. Pierwsza twoja wiadomość już ban tej. Oj.
Obraza wielkiego stołu, proszę tutaj usiąść.
Ale brakować ludzi chyba, nie?
No przecież dla beki mu kosy wjebałem, a wy się kurwa dzieciaki kurwa tiltujecie, daj spokój kurwa, co to ma być? Przeżywają niektórzy tą gierkę, jakby to nie wiadomo co było. A, Tomek, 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 Tomek.
No tak ładnie narysowałem.
Dobra, wypierdalam stąd, z kancelarii.
Halo.
Gdzie jesteś?
Jadę się przebrać.
Ale to usiądziesz tutaj przy stole?
Nie.
Dlaczego?
Nie kolegujemy się.
Ale ze mną się już nie kolegujesz?
Nie, no dawaj, ty może to chodź. Chodź na dół i pojedziemy na przygodę.
No to tak, ale pogadajmy tutaj chwilę, zaciśnijmy więzi i pojedziemy.
Nie, ja chcę już jechać.
Pomanipulujmy trochę.
Ja chcę już jechać.
No dobra, nie możemy trochę pomanipulować.
Chcę już kurwa jechać!
No to dobra, to przebierz się, jak jesteś gotowy. Masz echo, chyba jesteś na podsłuchu.
Nere.
Dobra. Na razie strój do porywania i zabawy w dom.
O kurwa, pan generał!
Witam, witam.
Witam pana generała, salut!
Salut, salut.
Weź ten płaszcz długi? No ja już w nim byłem. Biorę się tak. Kozacko. Okulary nie pasują? W sumie true. W sumie masz rację. Zmieniam je. Dla ciebie. Dla ciebie je zmieniam.
Ona se jaja robi? Ona se jaja robi. Ona se w tym momencie jaja robi, że nie odbiera. Kurwa, otwórz mi to!
Już proszę.
Kurwa, szybciej!
No dobra,
Co kurwa, dobra? Nie mam dzisiaj kurwa humoru, rozumiesz?
Ja rozumiem.
Dobra, gdzie są chłopaki? Hej, Gamora!
Ty jesteś
Zwijamy stąd, jedziemy na misję.
Tam nie ma Gamory.
Kurwa.
Co, oglądałeś tą klamę?
Nie, jeszcze nie.
Kurwa,
Kurwa, do jasnej cholery, hej! Chcesz łyka piwa?
Gdzie ty jesteś, bo cię chcę Pietrucha na misję porwać.
Na pewno. No weź kurwa, weź piwa, tego proszę cię, no. Weź piwa.
Dobra.
Nie, dziękuję.
Szefie, może piwa się napić czy nie?
Może, oczywiście, że tak.
No to weź się napij, kurwa, koleżanko ze mną, no kurwa, zębem już otworzyłem, no. Weź się napij, no. Weź się napij, no. Napij się, kurwa, piwa. Napij się piwa, proszę cię, kurwa, proszę cię. Napij się piwa, ej. Napij się piwa, no. Napij się piwa.
Bo ja nie mam.
Hej, pani chyba nie znam.
No, pierwszy raz cię widzimy.
Priwiet, general.
Cześć, Heidi jestem.
Cześć, cześć. Mia.
Mia, ty jesteś dziewczyną Pieczary.
Tak, dokładnie.
O,
Pieczara ma dziewczynę, taki frajer?
Oho.
Dlaczego on tak mówi o pieczarze, panie Gruby?
Nie no, Pieczara fajny.
Jak ci taki frajer z taką fajną babeczką, słuchaj, może nie chcesz się ze mną pokolegować, co?
Nie, nie, wiesz, pieczara mi wystarczy.
Pieczara to jest les, słuchaj. Pieczara to jest les, on się nie zna na życiu. Rozumiesz? O.
No, rozumiem, no.
To dawaj do mnie, chodź, chodź, się pobawimy, co? Chcesz się zabawić?
Nie, nie.
One night stand, kurwa.
Pietrucha, nie możesz się bawić z paniami, które tu nie pracują.
No właśnie.
One ci tutaj, wiesz, i po jedzonko pojadą, i herbatki ci kurwa zrobią. Ale żebyś się nie, żebyś się bawił, <laughs> no, piwko ci przyniesie z lodówki.
To zajedź mi po piwo.
No.
Ja ci Mam akurat dwa zestawy, chcesz?
Zajedziesz mi po piwo. No.
Proszę, jeszcze masz wrap.
Kurwa, ty to co pożyjesz.
Daj mi tylko wrapa.
No dałam ci.
Dobra, dzięki.
No, smacznego.
Chcesz się pobawić w dom?
W dom?
Tak.
Chyba nie.
Dlaczego?
Przeraża mnie, na czym to polega.
Idziemy do opuszczonego domu i udajemy rodzinę.
<laughs> A ze mną chcesz?
Będziesz moją córeczką. <laughs>
Nie, nie, nie. My się dopiero poznaliśmy.
Dlaczego?
No nie, nie lubię grać w takie gry.
Spierdol. Pierdol się. A, jasne. Dziękuję. Dobra, na razie, cześć.
No dobra, to ci otwieram.
Nie.
Nie mam spierdalać, okej?
No to kurwa.
Dobra, otwieram cię.
Na razie.
No, na razie.
Dziewczyny mnie chyba nie lubią w tej grze. Nie wiem, takie mam wrażenie. Jakieś dziwne wrażenie, może i one jest mylne, ale... Wydaje mi się, że jest to... Gdzie jest Gamora ogólnie? Dobra, dzisiaj się nic nie dzieje dosłownie, nie? Numer zajęty. A, Gamora gada z Bobim. Ja dzisiaj chciałem zrobić jakieś przestępstwo, ale nie mamy klamy. Jakiś napad, nie wiem, napady. Napady są fajne. Ale ja bym bardziej w terroryzmy się pobawił, nie? Dawaj jakieś dymy. Nic się nie dzieje dzisiaj na serwerze, nie? Nic się nie dzieje, a też widzisz, te pierwsze moje początki to jest łapanie interakcji jednak z graczami. Nie ma co szukać, kurwa, chuja do dupy na siłę. Więc no tutaj ewidentnie trzeba najpierw se polatać i popoznawać ludzi, nie? Hej dziewczyny!
Siemano, siemano, która się stęskniła, słuchajcie. Ej, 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 umówiony byłem na wizytę, gdzie jedziemy? Słuchaj, Janka, nie musimy się kłócić, kurwa. Przemyślałem to wszystko. Możemy się kolegować.
Nie wierzę.
Mam nawet dla ciebie piwo, proszę. Trochę upiłem.
Nie chcę, dziękuję.
Możemy się pokolegować. Słuchaj, ja się zmieniłem. Ja się zmieniłem.
No.
Ja w końcu mam cel w życiu.
Jaki?
Chcę być najpopularniejszym na całym świecie porywaczem kobiet.
No to za cel. Będziesz znowu porywał baby jakieś.
No i oblewał je wrzątkiem. Ale Anka, między nami jest wszystko w porządku. Między nami jest wszystko w porządku już, kurwa. Wiesz, z chmielarzem jest sama. Z tobą też. <laughs> No, <laughs> sama
Nie będziesz mnie porywał, do mnie strzelał, ani mnie gnębił.
Nie.
Przysięgasz?
Tak.
No dobra.
Na dowód tego możemy się przelizać.
Nie, nie możemy.
Jasne.
Zobaczymy, czy będzie wszystko okej. Mam takie nadzieję.
Dobra, zapraszam cię do góry.
Co byś chciał?
Siema, umów mi na wizytę.
Ej, yo, z kim, z kim?
Z jakąś panienką. Tylko byle nie za nią.
Byle nie ze mną. O, Ania.
No hej.
Chcesz przeprowadzić?
Nie, właśnie, nie, ona mnie zna. To musi być jakaś z tamtych babeczek. Umów mnie, na wizytę.
Czekaj.
Mam problem.
Okej, rozumiem.
A Pinki nie może być?
Ha?
Hej, Jaśmin, wpadniesz na terapię?
One są na dole, one na dole.
O, super, to dawaj, dawaj.
Lara, chodź. A co tam? Co byś chciał? O czym w ogóle pogadać?
Zwierzyć się.
Z tych twoich porywań wszystkich. Czy masz jeszcze jakiś problem?
Troszkę by ich się znalazło, to będzie długa rozmowa. Fajnie by było, jakbyś mi ogarnęła naprawdę dobrą terapeutkę. To jest naprawdę długa rozmowa.
No dobra, czekaj chwilę.
Dobra, słuchajcie. Bierz Larę, jakąś, a która najlepiej odgrywa? No się zastanawiałem chyba, czy mnie w ogóle brać pod uwagę. Emma? To ja chcę Emmę. To ja chcę Emmę w takim razie. Ja chcę Emeczkę.
Cześć, Pietrucha.
Przynieś mi tu Emmę.
Emmę?
Tak.
Dobra, zadzwonię do niej.
Chciałbym, żeby pogadała ze mną.
Emma najlepiej odbiera?
Nie odbiera. Ani jedna, ani druga, a dwie z tyłu nie są na służbie.
W takim razie niech wejdzie tamta w okularach.
No właśnie nie jest na służbie.
No to niech na nią wejdzie.
No właśnie nie chcę.
Sprawa jest dosyć poważna.
Słuchaj, a jakby to było za, nie wiem, 15 minut, jak Kisza będzie szefowa, będziesz miał z najwyższej półki.
Tak? Będzie za 15 minut?
No, tak.
a zadzwonisz do mnie jak będzie?
A ja daj twój numer.
To jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, chcę się zwierzyć.